Sprawdzam, czy ludzie na ulicy potrafią czytać skład i wartość odżywczą produktów. Jeśli tak, to wygrywają pieniądze. Witam was w Dietetycznych Milionerach. Są trzy pytania. Za dwadzieścia, za pięćdziesiąt i za sto złotych. Jeśli odpowiecie poprawnie, to macie dwadzieścia złotych i to jest nagroda gwarantowana. Więc potem pewnie weźmiecie pytanie za pięćdziesiąt złotych, no bo głupio nie wziąć. Ale jak odpowiesz na to pytanie już poprawnie, no to stoisz przed wyborem, bo albo możesz wyjść z programu mając pięćdziesiąt złotych, mm. albo grasz o pełną wygraną, czyli o stówkę.
Okej.
Celem programu jest to, żeby się dobrze bawić i żeby uczyć się o zdrowych nawykach żywieniowych. Dobra?
Okej.
Jesteście gotowe?
Tak.
Jak oceniacie swoją wiedzę o zdrowym odżywianiu?
Słabo chyba.
No, ja tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Ile kalorii ma ten baton Mars?
A tam pytanie kalorii czy kilokalorii?
Kilokalorii.
To napisane, że czterysta czterdzieści cztery.
Dobra, a przeczytajcie dokładnie, czy... dwieście dwadzieścia sześć, czyli odpowiedź B, dwieście dwadzieścia sześć kilokalorii. Ostatecznie.
<laughs> No. Dobra, niech będzie.
Okej. Zgadza się, to jest poprawna odpowiedź. Będzie można czytać wartość odżywczą, bo to jest pytanie na umiejętność czytania e, właśnie wartości odżywczych w produkcie. Ile kalorii ma ta paczka Pringlesów?
Tak, to jest za sto, czyli musimy tak, pięćset trzydzieści cztery i jakaś połówka z tego, czyli będzie około siedemset coś.
Jeszcze sześćdziesiąt pięć. Będzie A. A. Definitywnie, ostatecznie.
Jesteście pewne?
Tak.
No i bardzo dobrze, bo to jest prawidłowa odpowiedź i przechodzimy dalej. Ile kalorii ma ta paczka Niknaksów?
Mm, paczka ta ma... Pisać zapomniałam odpowiedzi.
Odpowiedź A dwieście, odpowiedź B trzysta pięćdziesiąt, odpowiedź C dziewięćset, odpowiedź D sześćset siedemdziesiąt osiem.
Odpowiedź D.
Oczywiście, że tak. Ile cukru mają płatki Cini Minis w tym całym opakowaniu?
Count cukru dwadzieścia cztery. sześćdziesiąt dwa i pół, odpowiedź C.
Ostatecznie.
Ostatecznie.
I bardzo dobrze, bo to jest prawidłowa odpowiedź, czyli taka paczka sześćdziesiąt dwa i pół grama cukru. Dokończ zdanie. Przed treningiem warto spożyć. Odpowiedź A. Dużą ilość ciężkostrawnych posiłków. Odpowiedź B. Pustkę żołądka. Odpowiedź C. Lekki posiłek zawierający węglowodany i białko. Odpowiedź D. Tłuste potrawy.
Ja bym dała C.
Definitywnie.
C.
Na pewno.
C na pewno.
Bardzo dobrze, to jest poprawna odpowiedź. Na początek było takie pytanie rozgrzewkowe dla dobrej atmosfery uśmiechu na twarzy, ale teraz będzie już trudniej. Oglądaj do końca, żeby dowiedzieć się, kto zgarnął główną nagrodę. Który z tych produktów jest najbogatszym źródłem błonnika?
Chleb. B. Chleb.
Na pewno.
Tak.
Tak szybko.
Tak.
I bardzo dobrze, bo to jest prawidłowa odpowiedź. Zaznacz prawidłową odpowiedź.
A jeszcze raz poproszę A i jeszcze raz poproszę C.
Okej. Odpowiedź A. Awokado jest źródłem białka. Odpowiedź B. Awokado jest owocem o niskiej zawartości tłuszczu. C. Awokado jest źródłem zdrowych tłuszczów. I D. Awokado jest bezkalorycznym owocem.
Ja myślę, że C. Okej, bo nie wiem.
Niech będzie C.
Tak, C.
Odpowiedź C, czyli awokado jest źródłem zdrowych tłuszczów.
Tak.
Bardzo dobra odpowiedź. Tak, awokado zawiera głównie jednonienasycone kwasy tłuszczowe, które są ważne dla naszego organizmu i powinniśmy te tłuszcze w diecie posiadać. Rozumiem, że gramy dalej i czytam pytanie za pięćdziesiąt złotych.
Tak, gramy dalej.
Cudownie. Ile kalorii ma ta paczka Oreo?
To jest Instagram. Ale tutaj są kalorie.
Tu jest, poczekaj, ale musimy wiedzieć, ile gram. sto siedemdziesiąt sześć.
Dokładnie tak.
I jak, jak, jakie był, jaka była C?
Najpierw
No to pewnie C.
odpowiedź C osiemset trzydzieści cztery.
Tak.
Ostatecznie.
Tak.
Na pewno.
Tak.
I bardzo dobrze, bo to jest prawidłowa odpowiedź. Rozumiem, że gramy dalej.
Tak.
Ile kalorii ma ta paczka Cheetosów?
Trzy razy to. Nie, no to jest sto, to jest sto, ale to jest osiemdziesiąt pięć gram, więc jakby trzy razy to i trochę mniej, co nie? A możemy użyć kalkulatora, czy raczej nie?
Możecie użyć kalkulatora.
Serio, to chcę obliczyć to sto czterdzieści osiem razy trzy. czterysta czterdzieści cztery. I jakie były odpowiedzi jeszcze raz?
A. czterysta dziewiętnaście kilokalorii, B. siedemset kilokalorii, C. dwieście kilokalorii, D. pięćset kilokalorii. czterysta dziewiętnaście, siedemset, dwieście, pięćset.
No to czterysta dziewiętnaście, tak?
Czyli odpowiedź A, czterysta dziewiętnaście.
Tak, tak, tak.
Na pewno.
Tak.
I bardzo dobrze, bo to jest prawidłowa odpowiedź.
Super.
Czytam pytanie za pięćdziesiąt złotych. Który z poniższych produktów jest źródłem długołańcuchowych kwasów tłuszczowych omega trzy?
E, rybny? Ostatnia odpowiedź? Rybny chyba. Tak, rybny?
Czyli ryby. Ostatecznie.
Tak.
I bardzo dobrze, bo to jest prawidłowa odpowiedź. Ile kalorii ma filiżanka kawy, która zawiera sto mililitrów mleka, dwa procent tłuszczu?
Bez cukru?
Bez cukru. Czarna kawa plus sto mililitrów mleka, dwa procent tłuszczu.
No to czyli ile to mleko ma po prostu kalorii?
No właśnie.
Na pewno nie będzie D, no bo to jest definitywnie za mało.
dwa procent tłuszczu.
No ale nie znam kalorii tłuszczu.
Ale
jeden gram tłuszczu ma dziewięć kilokalorii. Taka podpowiedź dla was.
haha, na B postawię.
Ja też bym się skłaniała do B, bo to jest tak po środku.
Strzelamy?
Tak.
To B.
Pogadajmy jeszcze chwilę o tym. Jak mamy dwa procent, to na sto mililitrów dwa procent ze stu to mamy dwa gramy. jeden gram to jest dziewięć, więc dwa będą miały osiemnaście, czyli osiemnaście mamy z samego tłuszczu. Więc czy aby na pewno?
czterdzieści procent, tak.
Na pewno.
No tak.
Na pewno.
Jesteście pewne, to jest ostateczna odpowiedź.
A.
I bardzo dobrze, bo to jest prawidłowa odpowiedź. Co to jest zdrowa dieta zrównoważona?
C.
Na pewno.
Tak, na pewno.
Jesteś pewna.
Jestem pewna w stu procentach.
Ostateczna odpowiedź.
Ostateczna.
I bardzo dobrze, bo to jest prawidłowa odpowiedź. No i teraz pojawia się to trudne pytanie. Gramy dalej?
Gramy dalej.
Cudownie. Odpowiedź A. Oliwki zawierają więcej tłuszczu niż masło. Odpowiedź B. Oliwki zawierają mniej tłuszczu niż masło. Odpowiedź C. Oliwki i masło mają taką samą zawartość tłuszczu. Odpowiedź D. Oliwki nie zawierają tłuszczu.
Eee, waham się między B a D.
Bo nie jestem pewna, czy zawierają tłuszcze, ale mi się wydaje, że zawierają, więc odpowiedź B.
Bardzo dobra droga dedukcji, no bo z oliwek produkuje się oliwę, czyli źródło tłuszczu, czyli jakiś tłuszcz tam musi występować. I odpowiedź B, czyli oliwki zawierają mniej tłuszczu niż masło, to jest oczywiście poprawna odpowiedź. No i jesteśmy teraz na tym etapie, gdzie musisz zdecydować, co robimy dalej, czy bawimy się dalej, czy wychodzisz z programu.
Chyba wychodzę z programu.
Ostatecznie?
Ostatecznie.
Dobrze, rozumiem. Fantastyczne dwie prawidłowe odpowiedzi. Gratulacje dla ciebie za wiedzę o zdrowym odżywianiu i życzę ci miłego dnia. Bardzo mi miło cię poznać. Które z poniższych produktów jest najbogatszym źródłem błonnika na sto gramów? Czyli który produkt z tych, które zaraz wam wymienię, ma najwięcej błonnika na sto gramów?
Błonnikiem to ciężko, Max musi pomóc.
Myślę nad A, ale jeszcze nie jestem pewny.
Zastanów się.
Nie, postawmy na A po prostu.
Czyli odpowiedź A, cukinia. Tak. Ostatecznie.
Ostatecznie.
To niestety nie jest prawidłowa odpowiedź. Różnice nie są bardzo duże, ale maliny na sto gramów mają trochę więcej błonnika. Przekazuję nagrodę. Co zawiera najwięcej żelaza na sto gramów?
Ja tego nie wiem. A pierwszy jeszcze raz proszę się powtórzyć.
Wątroba wieprzowa.
Pierwszy co? To to.
Wątróbka.
Nie, to ja wiem co, a drugie słowo co znaczy?
Wieprzowina, czyli takie mięso ze świni.
To będzie wątroba. Tak.
Czyli odpowiedź A, wątroba
Nie, przepraszam, to na sto gramów, tak?
na sto gramów.
A na sto gramów może być to migdał. Migdał.
Czyli ostateczna odpowiedź D, migdały.
Migdał. Tak.
Niestety to nie jest prawidłowa odpowiedź. Prawidłową odpowiedzią była odpowiedź A. Dziękuję bardzo za udział w programie i życzę wam miłego dnia.
Powodzenia.
Dzięki śliczne, papa. Które składniki odżywcze są niezbędne do produkcji czerwonych krwinek?
Chyba za C.
Nie, za B.
Dobra, no to albo debatujcie, albo grajcie, ale trzeba.
Dobra, no to dawaj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. No to C.
Ostatecznie.
Tak.
Chyba.
Chyba czy ostatecznie?
No dobra.
Co dobra?
Ostatecznie.
Ostatecznie.
Tak.
Zgadzasz się z tym?
Tak.
Odpowiedź C, czyli witamina K i magnez.
Dobrze?
Nie wiem, na razie się pytam jeszcze, to jest ta odpowiedź.
No tak, no tak.
Witamina K i magnez to jest niepoprawna odpowiedź. Poprawną odpowiedzią była odpowiedź B, czyli B dwanaście i żelazo. I przekazuję wam nagrodę. Dziękuję za wystąpienie w programie i za pierwszą poprawną odpowiedź. Ile kalorii ma taka grahamka z Biedronki?
Ja bym, ja bym dała ten tytuł pomiędzy.
No, ale tak kompletnie siedemdziesiąt.
No na pewno nie dwadzieścia.
No nie dwadzieścia, ale sekunda, musimy się zastanowić. No sto osiemdziesiąt dziewięć na pewno nie. To jest za dużo. To nawet tyle to... Mm, Ostatnio coś dzisiaj patrzyłam i to nie było... No to nie. To musi być sto w takim razie, no jak?
No to sto.
A co jeżeli to jest dwadzieścia i będzie ten?
Nie, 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 nie wiem w sumie.
Ale na pewno nie dwieście, no dwie, prawie dwieście to jest sto siedemdziesiąt dziewięć, no please. Bułka.
No nie wiem.
To jest grahamka. Ta grahamka wygląda trochę podejrzanie. Gabriela, ty musisz powiedzieć, bo jestem bardzo indecisive.
Ja nie No ja też, ja dosłownie...
Dobra, y, to będzie... Jak siedemdziesiąt...
Nie wiem na to sto, ale...
Dobra, może być już sto, najwyżej przegramy.
Czyli ostatecznie odpowiedź C sto.
Tak.
To odpowiedź C sto kalorii to jest nieprawidłowa odpowiedź.
Ups.
Prawidłową odpowiedzią była odpowiedź D, sto osiemdziesiąt dziewięć kilokalorii.
Nie. Serio?
To przekazuję nagrodę, gratuluję pierwszej poprawnej odpowiedzi.
Dzięki.
Drugie była bardzo dobra dedukcja. W sensie było blisko, dobrze było właśnie z tym skreśleniem siedemdziesiąt, że siedemdziesiąt to za mało, niewiele zabrakło.
Dobra, dziękujemy.
Dzięki śliczne, miłego dnia. Co to jest antyoksydant? Odpowiedź A to substancja, która przyspiesza proces starzenia. Odpowiedź B to substancja, która chroni komórki przed uszkodzeniami przez wolne rodniki. Odpowiedź C to substancja, która obniża poziom energii. I odpowiedź D to substancja, która obniża zawartość tlenu w komórkach krwi.
B. B, która chroni.
Czyli ponownie odpowiedź B.
Tak.
Odpowiedź B, czyli to substancja, która chroni komórki przed uszkodzeniem przez wolne rodniki.
Tak.
I bardzo dobrze, bo to jest poprawna odpowiedź. Czy gramy dalej?
Tak.
Czytam pytanie za sto złotych. Zanim zobaczysz, kto wygrał główną nagrodę, pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał po więcej odcinków dietetycznych milionerów. Jakie są jedne z głównych składników diety śródziemnomorskiej?
Przedostatnia odpowiedź?
Czy odpowiedź C?
Tak.
Ostatecznie? Jesteście zgodne?
No.
Bo albo B, albo C, ja nie
No ja myślę, że C. T T C.
Jednomyślnie C.
Tak.
Odpowiedź C, czyli warzywa, owoce, oliwa i nasiona roślin strączkowych, to jest odpowiedź poprawna. Gratulacje!
Super!
Nie dwadzieścia, nie pięćdziesiąt, a sto złotych. Owoce kandyzowane są bardziej korzystne dla zdrowia niż świeże owoce. Odpowiedź B. Owoce kandyzowane i świeże owoce mają podobną wartość odżywczą. Odpowiedź C. Owoce kandyzowane są bardziej kaloryczne niż świeże owoce. I odpowiedź D. Owoce kandyzowane nie zawierają cukru.
Odpowiedź C.
Czyli?
E, czyli, że są bardziej kaloryczne od zwykłych owoców.
A wiesz dlaczego?
Ponieważ są w cukrze.
I bardzo dobrze, to jest poprawna odpowiedź. Gratuluję wiedzy i gratuluję pełnej wygranej, wygranej w naszym programie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dzięki, serio. <laughs> To naprawdę.
Co to jest efekt termogeniczny jedzenia?
Moja siostra, ale moja siostra studiowała dietetykę, kochana.
Proszę bardzo.
Odpowiedź B.
B.
Czyli wzrost wytwarzania ciepła w organizmie. I bardzo dobrze. Gratuluję poprawnej odpowiedzi. <laughs> I maksymalnej wygramy w naszym programie. Przekazuję wam nagrodę, gratuluję wiedzy o zdrowym odżywianiu i życzę wam miłego dnia. Bardzo miło, że mogłem was poznać.
Serdecznie. Dziękujemy. Dzięki. Nam jest bardzo również miło.
Miłego dnia.
Bardzo zjemy za to, za to coś zdrowego.
Jaka jest rola insuliny w organizmie?
B.
Na pewno nie A.
Tak.
Na sto procent.
Znowu B.
Tak.
Trzeci raz B. A, no to też byłem. Ostatecznie.
Tak.
To jest prawidłowa odpowiedź. Gratulacje wiedzy. Fantastycznie wam poszło. To ostatnie pytanie wcale nie uważam, że było bardzo jakieś najłatwiejsze. Przekazuję główną nagrodę w programie.
Już, bo jesteś starszy.
<laughs> I gratuluję wiedzy i naprawdę fantastycznych, zdecydowanych odpowiedzi. Dziękuję za wystąpienie.
Możemy pozdrowić?
Oczywiście.
To pozdrawiamy nasze koleżanki.
Inga i Natalię.
Tak. No i oczywiście panią od biologii.
Panią Alinę.
Pozdrawiamy panią od biologii. To tyle na dzisiaj. Pamiętaj, żeby napisać swoje propozycje pytań w komentarzu.